Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, musimy wyrazić naprawdę wielką wdzięczność naszemu światowemu przywódcy, bo to jest światowy przywódca, to on pilnuje globalnego porządku na świecie, Donaldowi Trumpowi. Bardzo dziękujemy naprawdę panu Donaldowi, że wreszcie rozwiązał tą newralgiczną kwestię w sprawie wojny w strefie Gazy. Jakże się naprawdę cieszymy. No, osiągnięto wielkie porozumienie pokojowe. Dzisiaj będziemy mówić, jakie są szczegóły tego porozumienia i dlaczego w gruncie rzeczy Palestyna przestaje istnieć. No ale panu Trumpowi dziękujemy. To porozumienie zostało już zawarte pokojowe na bardzo niekorzystnych warunkach. No jak to w przypadku Stanów Zjednoczonych, to warunki są bardzo niekorzystne, no ale pokój jest. Jak jest pokój, to my się musimy, drodzy Państwo, cieszyć. Otóż Trump złożył taką propozycję, tak to nazwijmy, propozycję Palestyńczykom. No w gruncie rzeczy może nie Palestyńczykom, ale Hamasowi bardziej. Hamasowi złożył taką propozycję pokojową i powiedział tam do wszystkich Palestyńczyków, no albo się poddajecie, prawda, do niedzieli, tam do godziny 18 czasu Stanów Zjednoczonych, waszyngtońskiego czasu, i mówi, albo się poddajecie, albo zgotujemy wam takie piekło, jakiego jeszcze świat nie widział. I to są akurat słowa Donalda Trumpa, które cytowane były na całym świecie. Więc albo pokój, albo piekło. No tak to wygląda, drodzy Państwo. No widzicie, jaki to jest wielki, wybitny człowiek. Przychodzi gdzieś, zaprowadza od razu porządek. Ktoś przychodzi, przystawia ci karabin tam, prawda, do łepetyny i mówi, no albo zrobisz to, co zrobisz, no albo już nic więcej w życiu nie zrobisz. I pokój na świecie generalnie według Stanów Zjednoczonych, demokrację według Stanów Zjednoczonych, wolności według Stanów Zjednoczonych polegają na tym głównie, że, drodzy Państwo, Stany Zjednoczone przychodzą, zabierają co chcą, co tylko można zabrać, prawda, z całego świata, no a następnie później, jakby ktoś nie chciał oddać, no to jest wojna. No to jest wojna, no i później już są znowu te, prawda, rozmowy pokojowe, czyli znowu wam coś zrzucimy tam na was, na przykład napalm, jak to w Wietnamie było, czy gdzieś w jakimś innym miejscu, no i wtedy już możemy mówić o pokoju. Bardzo jest to ciekawa sprawa. Na razie mamy, drodzy Państwo, pokój w tej kwestii dotyczącej strefy Gazy, do czasu, aż Stany Zjednoczone nie zechcą rozpętać gdzieś indziej wojny, drodzy Państwo, no bo nie zapominajcie, że wszędzie tam, gdzie się Stany Zjednoczone pojawiają, od 100 lat weźmy taką sytuację, no może, no w gruncie rzeczy tak, możemy powiedzieć od 100 lat, bo nawet, drodzy Państwo, rewolucja Lenina była finansowana ze środków, nie zapominajcie, banksterów z Wall Street. To oni obalili cara i następnie później, prawda, udzielali wysoko oprocentowanych pożyczek rewolucji. Czyli w gruncie rzeczy powiedzielibyśmy, że to Stany Zjednoczone zrodziły na świecie komunizm, potem zimną wojnę, ale uczestniczyły we wszystkich konfliktach w XX wieku, wywołując te konflikty nie zawsze w sposób oczywisty i jednoznaczny, to znaczy się nie zawsze taki, że to Stany Zjednoczone tam oczywiście wysyłały, wyprowadzały gdzieś wojska na pole bitwy. Nie. Stany Zjednoczone robiły to albo rękoma jakiegoś innego narodu, czy to jakichś nawet bojówek opłacanych, finansowanych, tudzież robiły to wspólnie z całym zespołem sympatycznych sojuszników, na przykład tak jak napadły niegdyś na Irak, który też był bardzo niebezpiecznym krajem, naprawdę był bardzo niebezpiecznym krajem, tam on wszystko miał, ten, prawda, Irak, ten Saddam Hussein, wszystkie bronie świata miał, nawet miał lasery kosmiczne i to wszystko zostało nam, prawda, wszystko zostało odebrane, wszystko zostało zniszczone, nawet Irak został okradziony z zabytków tej starożytnej kultury, no ale dzięki temu mamy pokój na świecie, drodzy Państwo, według Stanów Zjednoczonych. Sytuacja na Ukrainie w dalszym ciągu jest nierozwiązana, co prawda Trump powiedział, że tam też za chwilę będzie pokój. Jak on tylko zostanie prezydentem, to pokój będzie tam błyskawicznie 24 godziny. No a jak nie będzie pokoju, to my wam też tam coś zrzucimy. No tak moglibyśmy pomyśleć, ale tutaj w przypadku pana Putina, no to sprawa nie wygląda zbyt ciekawie, dlatego że gdyby tam Stany Zjednoczone coś zrzuciły, no to Trump też mógłby coś zrzucić, więc no sprawa jest zaogniona. No ale jeśli chodzi o takie pomniejsze państwa, na przykład jak Palestyna, no to tutaj kwestie pokojowe są rozstrzygane właśnie w ten sposób. I teraz, drodzy Państwo, w Białym Domu, w gabinecie owalnym Trump mówi: wczoraj osiągnęliśmy wspaniały przełom na Bliskim Wschodzie, coś, co według ludzi było niemożliwe do osiągnięcia. No było możliwe do osiągnięcia, drodzy Państwo, no jak się mówi, że się zrzuci tam coś takiego nieprzyjemnego, to ja nawet nie wiem, co to by mogło być, no ale coś podobno bardzo koszmarnego, coś piekło, jakiego jeszcze świat nie widział. No to co to może być, drodzy Państwo? Jak już tyle rzeczy się wydarzyło, tyle już jest latających urządzeń, nawet drony ze steropianu, z przeróżnych tam, z dektury, prawda, ale napalmy spadały, jakieś bomby są podobno już wyjątkowo wyrafinowane, więc taki pokój to jest coś fajnego. Zakończyliśmy wojnę w strefie Gazy. I co więcej, stworzyliśmy pokój, który moim zdaniem będzie trwały. Trump przekazał również, że izraelscy zakładnicy przetrzymywani przez Hamas mają zostać uwolnieni w najbliższy poniedziałek lub wtorek, czyli to dopiero przed nami, no ale na pewno zostaną, drodzy Państwo, uwolnieni. Amerykański prezydent zapowiedział także, że planuje udać się do Egiptu na uroczyste podpisanie porozumienia o zawieszeniu broni. Decyzja o ogłoszeniu pokoju była niejako spodziewana, bowiem w środę rano Trump ujawnił szczegóły rozmowy telefonicznej z premierem Izraela Benjaminem, do której doszło tuż po ogłoszeniu porozumienia. Rozmawiałem z Bibi Netanyahu, jak to ładnie tutaj brzmi, Bibi Netanyahu, wyobraźcie sobie.
Chwilę temu rozmawiał. Zadzwonił do mnie i powiedział, nie mogę w to uwierzyć. Dodał, że wszyscy go teraz lubią. No coś podobnego, słuchajcie, wszyscy już lubią Bibi Netanyahu. A ja odpowiedziałem, co ważniejsze, że znowu wszyscy lubią Izrael. I rzeczywiście tak jest. No i widzicie, wszyscy już teraz lubią Izrael. No Bibi Netanyahu jest teraz też lubiany. Na pewno wszędzie będzie zapraszany. Nikt tam już nie będzie bojkotował jakichś tam wydarzeń sportowych, prawda, kulturowych. Bibi Netanyahu pojedzie za niedługo na Eurowizję, już Międzynarodowy Trybunał Karny go tam nie będzie ścigał. No nie, no absolutnie tutaj już nie mówimy o tych wszystkich, prawda, straszliwych bądź co bądź zbrodniach dokonanych tam w strefie Gazy, które przypominały działania, to już wiecie jakie działania Adolfów z czasów II wojny światowej. Jak Bibi Netanyahu powiedział, za jednego naszego żołnierza należy tam, prawda, 50 usunąć, skreślić, krzyżyki postawić. Biuro premiera Bibi Netanyahu potwierdziło, że rozmowa miała wzruszający i serdeczny charakter. Netanyahu podziękował Trumpowi za wszystkie jego wysiłki i globalne przywództwo. No, globalne przywództwo, no rzucamy bombę albo pokój, na to wiemy. Bibi Netanyahu przekazał też, że liczy na szybkie sprowadzenie do kraju wszystkich zakładników z Bożą pomocą. Tak, z Bożą pomocą sprowadzimy do domu wszystkich porwanych. Jak przekazał w środę rano Trump, ma w planach odwiedzić Izrael w najbliższych dniach i tutaj oczywiście powiedział, że gotów jest także wystąpić w Knesecie, jeśli Bibi Netanyahu wyrazi zgodę. No, Bibi Netanyahu to tam niewiele ma do powiedzenia, oprócz tego, że gdyby nie Trump i gdyby nie Stany Zjednoczone, to to śmieszne państewko Dżitków w ogóle by, drodzy Państwo, nie istniało i nie zawracałoby nam głowy. A dzisiaj o pokoju mówią najwięksi sataniści świata. Zdajcie sobie sprawę, jak to wygląda. Największy satanizm świata, jakim są Stany Zjednoczone, zrodzone na kanwie imperializmu i kolonializmu właśnie z tego, prawda, z tej brytyjskiej, anglosaskiej proweniencji, bo to stamtąd wszystko wyszło przecież. To są uciekinierzy dawni, w XVIII wieku uciekli z Wielkiej Brytanii, tam ścigani przez prawo, przestępcy, bandyci, tam założyli sobie to państwo, kradnąc ziemię Indian. No ale tak to wygląda. Dzisiaj sataniści mówią o pokoju. I teraz Państwu powiem, na czym polega, drodzy Państwo, ten plan pokojowy, bo tutaj sprawa jest naprawdę dość nieprzyjemna. Kluczowym celem planu jest rozbrojenie Hamasu, czyli generalnie rzecz biorąc kraj zostanie rozbrojony. Członkom organizacji, którzy złożą broń i zaakceptują warunki pokoju, ma być udzielona amnestia i możliwość bezpiecznego opuszczenia strefy Gazy. Czyli żołnierze oddają broń, prawda, i opuszczają strefę Gazy, bo już jest amnestia. Ale ja bym tutaj nie wierzył, że to będzie jednak taka amnestia. To będzie taka amnestia jak, wiecie, w czasach komunizmu w Polsce, tam gdzie jeszcze żołnierze Armii Krajowej, wyklęci żołnierze nie chcieli broni oddać, ale też była ogłaszana amnestia. No i ci wszyscy, którzy weszli, ostatecznie stwierdzili, no już dobra, kończymy tutaj walkę, oddajemy broń, no to trafiali potem do więzienia. Zlikwidowanie fabryk broni, amunicji i infrastruktury Terrorystycznej, bo tak się to dzisiaj nazywa. Infrastruktura terrorystyczna była także w Iranie, jest w Palestynie, była wcześniej w Iraku, która służyła działalności Hamasu. Szerokie dostawy pomocy humanitarnej zaraz po porozumieniu, chodzi o wodę, żywność, leki, energię elektryczną, czyli już za niedługo tam strefa Gazy będzie objęta pełnym bezpieczeństwem żywieniowym, gospodarczym, nawet prąd im dadzą. To jest naprawdę, trzeba tutaj bić brawo. No i Staszek, prawda, Franek Sterczewski, przepraszam, nie będzie musiał tam już więcej jeździć. Greta Thunberg też nie będzie tam musiała jeździć, bo oni się już wszystkim, drodzy Państwo, zajmą. Tymczasowe zarządzanie strefą Gazy przez specjalny Komitet Pokoju, czyli Komitet Pokoju tam wejdzie, pokojowy komitet, czyli generalnie rzecz biorąc kraj zostaje całkowicie przejęty, którego przewodniczącym miałby zostać sam Donald Trump. No to ja już mówię, zaprowadzą porządek naprawdę fenomenalny. Komitet miałby działać w okresie przejściowym, pełniąc rolę apolitycznej administracji. No i kto w to, drodzy Państwo, uwierzy? Niejasna jest kwestia losów członków Hamasu, którzy nie zaakceptują planu pokojowego. To, co się stanie z osobami, które odmówią rozbrojenia lub współpracy, nie zostało dokładnie sprecyzowane. Plan przewiduje uproszczoną strukturę zarządzania regionem przez organ międzynarodowy, co budzi pytania o suwerenność i legitymizację takiej władzy nad strefą Gazy. W tym planie pokojowym brał także udział nie kto inny jak słynny także, drodzy Państwo, delikwent o nieprzyjemnym takim, ja bym powiedział, usposobieniu Tony Blair. Także, drodzy Państwo, taka jest informacja. Palestyna przestaje istnieć. Kto się tam, kto odda broń, kto złoży broń, prawda? I wszystko przy tej okazji musi oddać, co tam ma w domu, no to zostanie uratowany, będzie sobie mógł żyć w spokoju. W pokoju według Stanów Zjednoczonych, to wtedy swoje życie uratuje, a kto się tam nie zgodzi, komu się to nie spodoba, no to wiadomo, co się, drodzy Państwo, stanie. No i teraz jest jeszcze kwestia pokojowej Nagrody Nobla dla Donalda Trumpa. Oczywiście w tym roku pokojowej Nagrody Nobla nie dostanie, bo na ten rok, prawda, jest już za późno, że tak to ujmę, ale można zgłaszać pana Donalda Trumpa do tego, żeby taką, prawda, nagrodę pokojową Nobla otrzymał i do stycznia się to robi, więc wszystkie państwa tutaj chyba zgodnie zdecydują się panu Trumpowi udzielić poparcia, żeby pan Trump dostał taką Nagrodę Nobla. No, dostał Lech Wałęsa niegdyś Nagrodę Pokojową Nobla, no to ja myślę, że pan Donald Trump też powinien dostać, no bo dzięki niemu mamy przecież pokój na świecie, a to nic, że tam rękoma narodu czerwono-czarnego rozpętał piekło, prawda, na naszej granicy południowo-wschodniej. To nic, że na rozkaz właśnie Stanów Zjednoczonych Polacy utrzymują ten zdemoralizowany naród przez tyle lat, prawda, rujnując własne państwo. To nic, to tutaj pokój to też musi mieć pewne, jakbym powiedział, no cena za pokój jest bardzo wysoka, no i to jest taka cena, którą musieliśmy zapłacić, rujnując nasze państwo, bo jak wiemy, drodzy Państwo, my tutaj w Polsce nie mamy parlamentu polskiego, nie mamy Sejmu polskiego, ale właśnie mamy Knesejm, więc Knesejm mamy tutaj, jest to towarzystwo hanukowe bardzo liczne, sympatyczne. No a pan Karol Nawrocki ma w gabinecie swoim prezydenckim, prawda, godło Stanów Zjednoczonych przysłane mu przez Donalda Trumpa, żeby mógł się wpatrywać w to godło Stanów Zjednoczonych jak w święty obrazek. No święty obrazek, bo Karol Nawrocki był błogosławiony tam, prawda, oddany w ręce, w opiekę, prawda, Matki Boskiej jednej, drugiej, trzeciej. No a tutaj generalnie trzeba służyć temu wszystkiemu, co jest satanistyczne. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Hej!